dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, godzina czternasta czterdzieści siedem, niebo nad Warszawą. Słońce wisiało wysoko nad zgliszczami miasta, rozświetlając dym unoszący się z ruin Starego Miasta. W tej chwili, dziesięć tysięcy metrów nad walczącą stolicą, patrol czterech polskich Spitfire'ów dywizjonu trzysta trzydzieści trzy prowadził rutynową misję rozpoznawczą. Kapitan Jerzy Radomski, dowódca patrolu, skanował horyzont przez zaparowane szkło kokpitu, obserwując niebo podzielone na strefy światła i cienia przez pierzaste chmury. Radio zawarczało ostrzeżeniem z naziemnej stacji. Bandit, bandit, Messerschmitty, azymut dwieście dziewięćdziesiąt, wysokość podobna. Radomski uśmiechnął się gorzko. Znał Messerschmitty. B F sto dziewięć, szybkie, zwrotne, ale przewidywalne. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku nad Kentem zestrzelił siedem z nich. Jego eskadra zapisała się w historii jako najbardziej skuteczny dywizjon R A F-u. Niemieccy piloci, choć odważni, latali według instrukcji, mechanicznie, bez improwizacji. Pięć minut później patrol Radomskiego przestał istnieć. To, co się wydarzyło w tym krótkim przedziale czasu, na zawsze zmieniło polskie rozumienie wojny powietrznej i pokazało, że nawet najbardziej doświadczeni wojownicy mogą stać się ofiarami własnej pewności siebie. Polska, sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, to kraj podzielony między dwa światy. Na wschodzie Armia Czerwona przemieliła Wehrmacht, docierając do Wisły. Na zachodzie aliantów dzielił od Niemiec tylko Ren i czas. A pomiędzy, w samym sercu Europy, toczyła się Powstanie Warszawskie. Desperacki zryw przeciwko okupantowi, który zmienił stolicę w piekło ognia i gruzu. Polscy piloci dywizjonu trzysta trzy, bazujący w angielskim Northolt, otrzymali specjalną misję: wspierać powstańców lotem rozpoznawczym, przekazywać informacje o ruchach niemieckich, eskortować zrzuty zaopatrzenia. Byli legendą R A F-u. W bitwie o Anglię zestrzelili więcej wrogich samolotów niż jakakolwiek inna jednostka. Ich nazwiska, Urbanowicz, Henneberg, Łokuciewski, zapisały się w annałach brytyjskiego lotnictwa. Ale sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nie był wrześniem tysiąc dziewięćset czterdziestego. Luftwaffe, która błąkała się nad Londynem jak pijany olbrzym, przeszła transformację. Cztery lata wojny wyrzeźbiły z niemieckiego lotnictwa maszynę bezlitosną i precyzyjną. Nowe taktyki, nowi piloci, młodzi, fanatyczni, wyszkoleni w doktrynie Schwarm, formacji czwórkowej wzorowanej na myśliwskiej taktyce palca. Już nie sztywne trójki Luftwaffe z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, lecz elastyczne, śmiertelnie skuteczne zespoły. A jednak polscy piloci tego nie wiedzieli. W ich świadomości Niemcy pozostali tym samym wrogiem. Odważnym, ale przewidywalnym. Messerschmitty były szybkie, ale Spitfire'y zwrotniejsze. Niemieccy piloci latali według instrukcji. Polacy latali sercem i instynktem.
Ta pewność siebie, zrodzona z rzeczywistych osiągnięć, stała się niewidzialnym ciężarem. Kapitan Radomski prowadził swój patrol nad Warszawę z tym samym spokojem, z jakim latał nad kanałem La Manche. Czterej piloci, Radomski, Kowalski, Jankowski i młody Marek Zieliński, dwudziestotrzylatek, który dołączył do dywizjonu w czerwcu. Rutynowa misja, standardowa procedura. Radio zawarczało ponownie. Bandit pięć minut dziesięć tysięcy metrów. Radomski skinął głową, choć nikt go nie widział. Przyjąłem. Utrzymujemy kurs. Jego głos był spokojny, doświadczony, pewny. Niemcy atakują od słońca. To ich ulubiony manewr. Będziemy gotowi. Ale nie był gotowy na to, co nadchodziło. O godzinie czternastej pięćdziesiąt dwa niebo eksplodowało ogniem. Messerschmitty uderzyły nie od słońca, lecz z dołu, od ziemi, w idealnie zsynchronizowanym ataku pionowym. cztery B F sto dziewięć G sześć, pilotowane przez weteranów Jagdgeschwader siedemdziesiąt siedem, wykorzystały zasłonę dymu nad Warszawą jako kamuflaż, wzbijając się w ciszy radioelektronicznej jak drapieżniki wyskakujące z zastawionej pułapki. Pierwsza salwa przeszyła lewy Spitfire porucznika Kowalskiego. dwadzieścia milimetrowe pociski M G sto pięćdziesiąt jeden rozerwały kadłub za kokpitem, obracając stalową konstrukcję w chmurę odłamków. Kowalski nie miał czasu na okrzyk. Samolot wszedł w korkociąg, płonąc jak pochodnia, spadając w dół z zawrotną prędkością. Radomski wrzasnął do radia. Rozproszenie! Rozproszenie Delta Delta. Ale nim Jankowski i Zieliński zdążyli zareagować, niemiecka czwórka wykonała manewr, którego polscy piloci nigdy wcześniej nie widzieli. Split S, gwałtowny przewrót na grzbiet, pikowanie, wyjście pod kątem prostym. Cztery Messerschmitty rozprysły się jak kule w grze bilardowej, zajmując cztery punkty przestrzeni wokół polskiej formacji. Klasyczna taktyka otoczenia Schwarm, wyszkolona do perfekcji. Jankowski próbował wykonać zwrot na prawo i wpadł prosto w linię ognia drugiego Messerschmitta. Seria dwudziestek przeszyła jego prawe skrzydło, odrywając je od kadłuba. Samolot zakręcił się w prawo, wirując jak zabawka, zanim eksplodował pięć sekund później. Dwa Spitfire'y, stracone w osiemnaście sekund. Radomski poczuł, jak pot zalewa mu oczy pod goglami. To niemożliwe. Niemcy nie latają w ten sposób. Niemcy nie myślą w ten sposób. To był atak na poziomie, na poziomie elitarnych jednostek myśliwskich. Młody Zieliński krzyczał do mikrofonu. Kapitanie, nie mogę ich zgubić. Są wszędzie. Radomski przewrócił maszynę na lewe skrzydło, próbując zyskać wysokość. Jego Spitfire zawył w proteście. Silnik Merlin pracował na granicy czerwonego pola obrotów. Spojrzał przez ramię i zobaczył Messerschmitta lecącego równolegle, pięćdziesiąt metrów z boku, śledząc go jak cień. Niemiecki pilot uniósł rękę w geście pozdrowienia, a potem otworzył ogień.
Wojna zmieniła się, a oni tego nie zauważyli, póki nie było za późno. Radomski zanurkował w lewo, wykręcając maszynę w desperackim manewrze unikowym. Pociski przeleciały centymetry nad jego kabina, rysując świetliste smugi w powietrzu. Silnik Merlina wył jak ranione zwierzę. Siły przygniatały go do fotela. Krew odpływała z mózgu. Ciemność zbierała się na krawędziach wzroku. Ale przeżył. Pierwsze trzy sekundy. Spojrzał w prawe lusterko. Messerschmitt wisiał na jego ogonie, niewzruszony, nieomylny. Pilot nie wykonywał gwałtownych ruchów. Nie strzelał na oślep. Czekał. Obserwował trajektorię Spitfire'a, przewidywał następny ruch Radomskiego jak szachista studiujący szachownicę. To nie był przypadkowy atak. To było polowanie. Zieliński, krzyknął Radomski do radia. Gdzie jesteś? Cisza. Potem chrzęst, trzask i głos młodego pilota. Spokojny, zrezygnowany, przerażająco dorosły. Kapitanie, nie dam rady. Mam trzy na ogonie. Silnik płonie. Radomski odwrócił głowę. Pięćset metrów z boku zobaczył Spitfire Zielińskiego, owinięty czarnym dymem, ścigany przez dwa Messerschmitty lecące w formacji. Trzeci czekał wyżej, jakby pilnował, by ofiara nie uciekła. Niemcy polowali stadnie. Nie było heroizmu w tej chwili. Nie było gniewu, tylko oszołomienie. Głębokie, zimne oszołomienie mężczyzny, który właśnie zrozumiał, że świat, który znał, przestał istnieć. Zieliński, oj skocz, opuść maszynę! Jestem nad miastem, kapitanie, nad Starówką. Jeśli skoczę, samolot spadnie na cywilów. Radomski zacisnął zęby. Zieliński miał rację. Pod nimi płonęła Warszawa. Dziesiątki tysięcy ludzi walczyło w ruinach, ukrywało się w piwnicach. Spadający Spitfire mógł zabić dwadzieścia osób. Zieliński. Lecę na południe, kapitanie. Spróbuję dotrzeć do Wisły. A potem radio ucichło. Radomski widział eksplozję kątem oka, pomarańczową kulę ognia, która rozbłysła nad południowym śródmieściem i zgasła w sekundę. Czwarty Spitfire przestał istnieć. Został sam. Messerschmitt wciąż wisiał na jego ogonie, cierpliwy, niestrudzony. Radomski zrozumiał, że nie ucieknie, że niemiecki pilot bawi się nim. Pozwala mu żyć jeszcze kilka sekund, obserwuje jego desperację, studiuje jego ruchy. Weszli jak katowani, wyszli jak bogowie wojny. Radomski przestał myśleć. Ciało przejęło kontrolę. Lata treningu, tysiące godzin lotu. Instynkt wyrzeźbiony w bitwie o Anglię. Przewrócił maszynę na grzbiet, wykonał split S, pikował ku ziemi, wyszedł z nurtu dwadzieścia metrów nad dachami płonących kamienic śródmieścia. Messerschmitt podążał za nim. Nieodstępnie, jak widmo. Radomski przelatywał między kominami, nad placami pełnymi gruzu.
Ślizgał się skrzydłem obok ocalałych wież kościołów. Ludzie na dole, powstańcy, cywile, podnosili głowy, wskazywali palcami, krzyczeli coś, czego nie słyszał. Widzieli ich, widzieli polowanie, ale nikt nie mógł pomóc. Radio nagle ożyło. Głos niemiecki, spokojny, uprzejmy, mówiący łamaną angielszczyzną. Polish pilot, you fly well, but war is not nineteen forty. You understand? Radomski zacisnął dłonie na drążku sterowym. Niemiec rozmawiał z nim. Niemiec, który właśnie zabił trzech jego ludzi, rozmawiał z nim przez radio jak instruktor z uczniem. Go to hell, wyszeptał Radomski. Śmiech w słuchawkach. Nie szyderczy. Prawie sympatyczny. We all go to hell, Polish. Question is, today or tomorrow? Radomski wyszarpnął maszynę w prawo, przecinając powietrze nad placem teatralnym. Messerschmitt podążał gładko, utrzymując dystans czterdziestu metrów. Niemiecki pilot mógł strzelać. Miał linię ognia. Miał przewagę. Ale nie strzelał. Your Division trzysta trzy, very famous. Battle of Britain, yes? My father fly against you. Jagdgeschwader dwadzieścia sześć. He tell me stories. Radomski poczuł, jak zimny pot ściera się o kołnierz kombinezonu. He say Polish pilots fly like devils. No fear. All heart. Radomski milczał. But war change Polish. Luftwaffe change. We learned from you. We learned from British. We learned from Russians. Now we are... Pauza. Jakby Niemiec szukał właściwego słowa. Complete. Radomski spojrzał w lusterko. Zobaczył twarz niemieckiego pilota. Młodą, spokojną, niemal życzliwą. Facet nie miał więcej niż dwadzieścia pięć lat. I w tej chwili Radomski pojął przerażającą prawdę. To nie była zemsta. Nie była nienawiść. Niemiec go szanował. I właśnie dlatego zabije go bez wahania. Z tym samym profesjonalnym spokojem, z jakim mechanik naprawia silnik. Respect, Polish. You deserve good death. Messerschmitt otworzył ogień. Szacunek, honor, śmierć. Wojna dokonała alchemii cnót. Na dachu zrujnowanej kamienicy przy ulicy Długiej trzech powstańców obserwowało scenę przez lornetkę. Starszy sierżant Kazimierz Nowak, przedwojenny robotnik z Pragi, trzymał lornetkę drżącymi rękami. Obok niego klęczała osiemnastoletnia łączniczka, pseudonim Iskra, i młody żołnierz Armii Krajowej z pepeszą na ramieniu. Boże, to nasi, wyszeptała Iskra. Nowak milczał. Widział wojnę. Widział Wehrmacht wkraczający do Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Widział egzekucje, łapanki, deportacje, ale nigdy nie widział czegoś takiego. Polowania na niebiosach, precyzyjnego, bezlitosnego, prowadzonego z niemal chirurgiczną elegancją. Polski Spitfire przemknął trzydzieści metrów nad ich głowami, rozwiewając kurz i drobny gruz.
Silnik wydzierał się z bólu, pozostawiając smugę ciemnego dymu. Messerschmitt szedł za nim jak cień. Stabilny, spokojny, nieubłagany. Dlaczego on nie strzela? Zapytał młody żołnierz. Ten Niemiec ma go na celowniku. Nowak opuścił lornetkę. Spojrzał na chłopaka. Chłopaka, który miał szesnaście lat, może siedemnaście, za młodego, żeby rozumieć. Bo to już nie wojna, powiedział Nowak cicho. To demonstracja. Iskra spojrzała na niego. Co masz na myśli? Ten Niemiec pokazuje nam, pokazuje miastu i że nie ma ucieczki, że moglibyśmy być najlepsi na świecie, a i tak przegramy, bo oni się uczą, oni się rozwijają, a my, urwał kręcąc głową, my wciąż walczymy jak we wrześniu. Młody żołnierz zacisnął dłonie na swojej pepesie. To nieprawda. Nasi piloci są najlepsi. Byli najlepsi, poprawił Nowak. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Teraz to Niemcy są najlepsi. I właśnie nam to pokazują. Na niebie rozegrał się finał. Spitfire próbował wykonać pętlę Immelmana. Klasyczny manewr obronny. Przewrót przez górę. Wyjście w przeciwnym kierunku. Ale Messerschmitt przewidział ruch. Niemiecki pilot wykonał half Cuban eight, wychodząc dokładnie tam, gdzie polski samolot kończył pętlę. Seria z działka. dwadzieścia pocisków na sekundę. Spitfire eksplodował nad krakowskim przedmieściem. Jasna kula ognia, która na moment przyćmiła słońce. Nowak zamknął oczy. Iskra płakała cicho. Messerschmitt wykonał zwycięski beczek nad miastem, jakby pozdrawiał widzów, i odleciał na zachód. Oni patrzyli i zrozumieli, że legenda właśnie umarła na ich oczach. Northolt, Anglia. Godzina siedemnasta trzydzieści, tego samego dnia. Wieści dotarły do bazy dywizjonu trzysta trzy o zmierzchu. Oficer łączności wszedł do sali odpraw z kartką papieru. Pojedynczą białą kartką, na której było napisane tylko pięć słów. Patrol Delta nie wrócił. Wszyscy zginęli. Dowódca dywizjonu, major Stefan Janus, weteran spod Tobruku i Monte Cassino, wziął kartkę z drżącą ręką. Przeczytał raz, drugi raz. Potem położył ją na biurku i oparł się o framugę okna, wpatrując się w deszcz bębniący o szybę. Radomski, Kowalski, Jankowski, Zieliński. Czterech najlepszych pilotów dywizjonu. Czterech ludzi, z którymi pił, grał w karty, modlił się przed misjami. Radomski, który opowiadał głupie dowcipy i płakał po nocach, wspominając żonę zabitą w Powstaniu Warszawskim. Kowalski, który grał na harmonijce pieśni przedwojenne. Jankowski, Milczek, który pisał wiersze i chował je w kieszeni kombinezonu. Zieliński, dzieciak, który miał wrócić do domu i zostać lekarzem. Wszyscy martwi. Jak to możliwe? Zapytał młody pilot, sierżant Pawlak. Niemcy. Niemcy nigdy nie byli tak dobrzy. Janus odwrócił się powoli.
Jego twarz była szara, oczy zapadnięte. Bo nauczyli się od nas, powiedział cicho. Wszystkich nas. Brytyjczyków, Rosjan, Amerykanów. Niemcy obserwowali każdą bitwę, każdą taktykę, każdy błąd. I poprawili to. Udoskonalili. Cisza w sali była gęsta jak mgła. Nasi chłopcy polecieli nad Warszawę, myśląc, że walczą z Luftwaffe z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Ale to już nie ta Luftwaffe. To, urwał szukając słów, to coś nowego, coś gorszego. Pilot podszedł do okna, stanął obok majora. Co teraz zrobimy? Janus milczał przez długą chwilę. Deszcz bębnił rytmicznie. Gdzieś w oddali zawył silnik startującego bombowca. Nauczymy się, powiedział w końcu. Tak jak oni się nauczyli. Albo wszyscy zginiemy. Tej nocy w bazie dywizjonu trzysta trzy nikt nie spał. Piloci siedzieli w kantynie, pijąc herbatę, studiując raporty, analizując każdy szczegół ostatniej misji Radomskiego. Próbowali zrozumieć. Próbowali dostrzec coś, czego wcześniej nie widzieli, bo wiedzieli, że jutro znowu polecą i że Niemcy będą na nich czekać. Żałoba trwała jedną noc, bo rano wojna wracała po swoje. W ciągu następnych trzech tygodni Luftwaffe zestrzeliła kolejnych jedenaście polskich samolotów nad Warszawą. Nie były to przypadkowe starcia. Każde spotkanie miało ten sam wzorzec. Polskie patrole latające według standardowych procedur R A F u wpadały w pułapki zastawione przez niemieckie myśliwce stosujące nową taktykę Schwarm. Czwórki Messerschmittów operowały jak wilcze sfory. Rozdzielały się, otaczały ofiarę, eliminowały bez litości. Brytyjskie dowództwo R A F u było zaniepokojone. W raporcie z piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Air Chief Marshal Trafford Leake Mallory napisał: Niemieckie lotnictwo myśliwskie nad Polską wykazuje poziom koordynacji i skuteczności, którego nie obserwowaliśmy nawet nad Francją. Ich taktyki są nowatorskie, piloci doskonale wyszkoleni. Tracimy przewagę powietrzną. Ale dla polskich pilotów to nie był raport. To była tragedia. Major Janus zażądał spotkania z brytyjskim dowództwem. Domagał się nowych taktyk, nowych szkoleń, nowych procedur. Ale brytyjscy oficerowie kręcili głowami. Nie możemy zmienić doktryny całego R A F u tylko dla jednego teatru działań, argumentował Group Captain Henderson, dowódca jedenastej Grupy Myśliwskiej. Wasze straty są wysokie, ale... Wysokie? Janus uderzył pięścią w stół. Straciłem piętnastu ludzi w trzy tygodnie. Piętnastu najlepszych pilotów. To nie są liczby, to są moi bracia. Henderson westchnął. Rozumiem wasz ból, majorze, ale musimy... Nie rozumiecie, przerwał Janus, a jego głos stał się lodowato spokojny. Niemcy zmienili sposób walki. Jeśli my się nie zmienimy, przegramy. Ale słowa Janusa zabrzmiały w próżni. R A F kontynuował swoje procedury. Polscy piloci latali według tych samych instrukcji. I ginęli, a Luftwaffe doskonaliła swoją sztukę.
W dzienniku niemieckiego pilota, porucznika Hartmuta Wegnera z Jagdgeschwader siedemdziesiąt siedem znaleziono później zapis z osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dzisiaj zestrzeliliśmy trzech Polaków. Walczyli odważnie, ale ich taktyki są przestarzałe. Latają jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. My latamy jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Różnica jest śmiertelna. Czasem współczuję im, ale współczucie nie wygrywa wojen. Precyzja wygrywa. Dyscyplina wygrywa. Nauka z przeszłości wygrywa. Wegner miał dwadzieścia cztery lata i siedemdziesiąt trzy potwierdzone zwycięstwa. Wróg nauczył się szybciej i płacili za to krwią swoich najlepszych. dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, baza Northolt, major Janus siedział w swoim biurze, otoczony stosami raportów, map, schematów taktycznych rozłożonych na podłodze. Nie spał od trzydziestu sześciu godzin. Jego oczy były podkrążone, ręce drżały od nadmiaru kawy i adrenaliny. Próbował zrozumieć. Rozłożył na mapie każde starcie, każdą stratę, każdy ruch niemieckich Messerschmittów. Szukał wzorca, szukał słabości i znalazł coś. Niemcy byli perfekcyjni, ale ich perfekcja była ich ograniczeniem. Latali w czwórkach, zawsze, nigdy więcej, nigdy mniej. Cztery samoloty operujące jako jedna jednostka, dwa pary, nawzajem się wspierające. System genialny, ale przewidywalny. Jeśli wiemy, że zawsze lecą czwórkami, mruczał Janus do siebie, kreśląc linię na mapie. Możemy przewidzieć ich rozmieszczenie. Możemy... Drzwi otworzyły się. Wszedł kapitan Edward Łuczyński, pilot z dziesięcioletnim stażem, człowiek o spokojnych oczach i szybkim umyśle. Majorze, mogę na chwilę? Janus skinął głową. Łuczyński podszedł do mapy, przyjrzał się schematom. Myślisz o ataku na ich formację? Nie, Janus pokręcił głową. Myślę o zmuszeniu ich do rozbicia formacji. Łuczyński uniósł brew. Jak? Niemcy latają idealnie, dopóki wszystko idzie według planu. Ale co się stanie, jeśli sprawimy, że chaos zastąpi porządek? Janus wskazał palcem na mapę. Oni polują na nasze patrole, bo są przewidywalne. Cztery Spitfire'y lecące prostym kursem. Łatwy cel. Ale jeśli... Zawiesił głos, formułując myśl. Jeśli rozdzielimy się przed kontaktem, jeśli polecimy w sześciu różnych kierunkach, różnych wysokościach, różnych prędkościach, Łuczyński zmarszczył czoło. To chaos. To sprzeczne z procedurami R A F-u. Dokładnie. Uśmiechnął się gorzko Janus. Dlatego Niemcy tego nie spodziewają się. Oni przygotowali się na nasze procedury, nie przygotowali się na szaleństwo. Łuczyński milczał, studiując mapę. To samobójstwo, powiedział w końcu. Może, przyznał Janus, ale kontynuowanie tego, co robimy, to pewna śmierć. Przynajmniej tak mamy szansę. Kapitan wyprostował się. Spojrzał majorowi w oczy. Kiedy lecimy?
Jutro o świcie. Gdy nadzieja umiera, rodzi się desperacja, matka wszystkich rewolucji. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Godzina zero pięć piętnaście. Świt. Sześciu pilotów stało na płycie lotniska Northolt, obserwując mechaników przygotowujących Spitfire'y do lotu. Zimny wiatr wiał od wschodu, przynosząc zapach benzyny, oleju i mgły. Major Janus stał przed nimi z mapą w dłoniach. Panowie, zaczął, a jego głos był spokojny, niemal obojętny. Dzisiaj nie latamy jak R A F. Dzisiaj latamy jak Polacy. Uśmiech przemknął przez twarze niektórych pilotów. Plan jest prosty. Lecimy nad Warszawę jako patrol sześciu maszyn. Kiedy Niemcy się pojawią, a pojawią się, zawsze się pojawiają, rozdzielamy się. Każdy leci w innym kierunku, innej wysokości. Zmuszamy ich do podjęcia decyzji, gonić jednego z nas czy trzymać formację. Kapitan Łuczyński zapytał, a jeśli pogonią za wszystkimi? To rozbijemy ich czwórkę, a rozproszeni Niemcy są łatwiejsi do pokonania niż zgrany zespół. Młody pilot, chorąży Tomasz Wiśniewski, uniósł rękę. Majorze, to wciąż sześciu z nas przeciwko czterem z nich. Nawet rozproszeni są lepsi. Są lepsi w lataniu według planu, przerwał Janus. Ale my nie damy im planu. Damy im chaos. Cisza. Panowie. Janus złożył mapę. Spojrzał każdemu w oczy. Radomski, Kowalski, Jankowski, Zieliński. Ginęli, bo latali przewidywalnie. My nie popełnimy tego błędu. Będziemy nieprzewidywalni. Będziemy śmiertelni. Jeden z pilotów, porucznik Kazimierz Borowski starszy, z siwiejącymi skroniami, zapytał cicho, a jeśli to nie zadziała, majorze? Janus nie odpowiedział od razu. Spojrzał na